Yo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Hearthstone Deck. Słuchajcie, ostatnio widziałem pod y, ostatnim odcinkiem, że spodobał wam się sposób nagrywania filmów poza streamem. Okej, spróbujmy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Eee, kolejne filmy też będę tak nagrywał. A, i pamiętajcie też, że w opisie pod tym filmem macie link do G dwa A. Jak sobie tam wejdziecie, to możecie sobie kupić giereczki po taniości, więc polecam sobie zerknąć, bo to fajny całkiem sklep, w którym można kupić gry komputerowe. A my dzisiaj sobie pooglądamy troszkę Zoolocka i też tym Zoolockiem sobie oczywiście pogramy. Zoolock przez ostatnie mm, lata był obecny w Hearthstone, natomiast ta wersja jest wyjątkowo inna od wszystkich innych. Zazwyczaj Zoolock opierał się na dużej ilości jedynek, jakieś tam, jakichś tam dwójkach, trójkach, czwórkach, no i powiedzmy, że Doomguardzie, mm, dopóki go nie wyrzucili. A w tym momencie mamy takiego dziwnego Zoolocka, który swoją drogą całkiem nieźle działa, ponieważ mamy bardzo dużą ilość jedynek, nie wiem ile ich tutaj jest, ale w cholerę. Mamy oczywiście dwójki, trójki, czwórki, natomiast w dużej mierze deck opiera się na jedynkach mm, zbufowanych yy, uwięzionym złomochochlikiem. I tutaj może nie do końca jest tak, że musicie mieć złomochychlika, żeby wygrać grę czy coś, ale ten chochlik ma dosyć duże znaczenie, to jest fakt. No i drugą taką poważną zmianą w odniesieniu do starszych wersji jest Matrona Nocnic oraz yy, le, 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 gdzie ona jest? Przeterminowana handlarka, które wyrzucają rękę Guldana. I dzięki temu dostajemy taki dosyp, zapas kart, że praktycznie non-stop możemy tymi jedynkami się, znaczy tymi jedynkami zasypywać przeciwnika. Oczywiście są takie momenty przestoju, gdzie na przykład nie dojdzie nam chochlik, czy nie dojdą nam te discardy i ten draw. Natomiast ogólnie mm, mniej więcej na tym to polega, że gdzieś tam e, szukacie, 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 szukacie e, tych kart, no i jak je dostajecie, no to po prostu dobieracie i zasypujecie oponenta x razy, zanim umrze. Tutaj jeszcze mamy, mm, Boże, gdzie on jest? Kan Red Hada. Matko, ja nie wiem, czytam tą nazwę piętnaście razy i dalej nie pamiętam. E, który też całkiem fajnie działa. E, w sensie obniżenie demonów, e, znaczy koszt, obniżenie kosztu demonów fajnie działa. E, mamy tutaj takiego demona, czy takiego demona, czy takiego demona. Natomiast szczerze powiedziawszy, to chyba ani razu nie zagrałem jego wersji Prime, nie? Więc ta wersja Prime no teoretycznie fajnie działa, ale praktycznie to tak w ogóle nie działa. Przynajmniej nie kojarzę, nie, nie, raz może zagrałem, e, więc nie jest to jakaś karta super mega potrzebna, no ale powiedzmy, że czasem może się przydać. Dobra, e, słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o opis decku, lecimy do gierek, tam przekonacie się, jak deck działa w praktyce, więc let's go! Gul'dan kontra Gul'dan, nie wiem czy to Mirror Match, zobaczymy. Jeżeli chodzi o Mulligana, no to oczywiście chodzi nam o te wymienione wcześniej karty. I w kolejności następującej. Uwięziony Złomochochlik myślę, że jest najważniejszą kartą. E, jedynki są w drugiej kolejności, a w trzeciej kolejności, mm, i tutaj też nie chcę was zmylić jakoś bardzo, a może zostawimy tak? No to na pewno wyrzucimy, tego nie chcę, znaczy możemy to w sumie, ale nie, nie zdążę tego skombić. O, o niech będzie tak. Em, nie chcę was zmylić, ale mm, Zamysł jest taki, że ten draw discard, czy tam discard draw w sumie, jest istotny. Tylko że nie do końca potrzebujecie handlarki czy nocnicy, jeżeli nie macie ręki Guldana. I nie potrzebujecie też ręki Guldana, jeżeli nie macie poprzednich kart. Więc ja bardziej wychodzę z założenia, że priorytetem dla mnie jest mm, Złomochoklik, później jakieś jedynki, kreatury ogólnie rzecz biorąc, żeby mieć coś do grania i żeby ten chochlik miał co bufować, a ten draw i, i, i discard po prostu chcę dobrać. Eee, chyba że na przykład dostanę jedynkę na rękę, e, taką, mm, czy tą handlarkę i e, jedynkę na rękę, tą handlarkę albo tą i rękę Guldana, no to jestem w to jeszcze wtedy w, w, w stanie zatrzymać, ale mm, no nie zatrzymałbym na przykład tej na ręce startowej albo ręki Guldana. Chyba że macie trzy jedynki, no dobra, wyjątkiem może być jak macie drobna, znaczy zagranie na pierwszą turę, drugą turę, no i, na, i, i zostawicie sobie rękę Guldana gdzieś tam na przyszłość. To wtedy jeszcze to może ujdzie. Ogólnie standardowo, no jeżeli chodzi o Mulligan, to tutaj trzeba się trochę zastanowić, co się tam chce. Ale nie polecam jakoś tam przesadzać z wartością tych kart do discardu i do drawu. Bo wy i tak na początku samym nie chcecie do końca dobierać tych kart, bo chcecie na początku zasypać przeciwnika swoimi małymi kreaturami, a w momencie, w którym kończą wam się karty na ręce, no to wtedy chcecie dobierać karty, nie? Więc też tak na dobrą sprawę ten draw nie jest jakoś pilnie potrzebny już na samym starcie. To nie jest discard, discard Zoolock z Wilda, gdzie faktycznie to od samego początku potrafi zrobić robotę, tylko to jest no nieco inny deck. Dobra, tutaj tak wracając do gry, mamy całkiem fajną sytuację, jak widać na załączonym obrazku. Potężne zagranie ze strony przeciwnika, nie ma co. Okej, mamy Kadareta, czy jak mu tam? Może go nawet kiedyś dobierzemy. No i coś jeszcze? Już nic. Eee, te babeczki, one są całkiem nie najgorsze. Czasem się przydają. Akurat ta tutaj ze zrywem, no nie do końca się przyda. Dobierzemy sobie. O, jest gitara. Zagramy sobie takie i zagramy sobie, myślę, że takie. Tutaj sobie to po prostu wytradujemy. Dlaczego? Bo możemy. Nie ma powodu tego nie wytradować, jak mają zryw, prawda? No prawda, logiczne. A ci mm, oczywiście uderzają w twarz, no bo też zależy nam na tym, żeby jak najszybciej ten stół posprzątać. On tak naprawdę nie ma w tym momencie co zrobić, bo e, obszarówka ze smoka nie zabija tych kreatur i tutaj zostaje nam ziomek. E, Dark Skies nie zabija, no prawdopodobnie zabije tylko to i to przeżyje, więc to jest y, nie do zagrania. Więc on co może zrobić? Prowokację i przeczekać, i próbować przeczekać, doczekać do Twisting Nether albo do jakiejś innej, innego masowego remowalu, albo skombić dwa remowale. Bo gdyby zagrał dwa razy Dark Skies za dziewięć i za osiem, no to by to coś było. Ale on chyba nawet tego nie dożyje, bo my tutaj mamy dyszkę.
A, przepraszam, właśnie o pladze płomieni zapomniałem. Mój błąd. Mój błąd. E, plaga płomieni. No jeszcze podobno gra, tak słyszałem. Już niedługo, nie no, żartuję. Nie mam żadnych tych e, super tajnych informacji odnośnie tego. O, i tutaj jest to, co kochamy najbardziej, nie? Czyli robimy tak, no zagrywamy ją, bo wiemy, że ją zagramy tak czy siak. E, gramy sobie handlarkę, wyrzucamy rękę Guldana, dobieramy trzy karty i jest słodko. Nie graj. No on teraz tą plagą płomieni opanował trochę sytuację. Kurde, jak ja mogłem o tej karcie zapomnieć? Przecież tu się nie gra w nadal. A trochę zamotany ostatnio jestem. E, mniejsza z tym, w każdym razie mm, nie jest to jakoś super bardzo istotne, ponieważ e, my i tak dalej mamy dobrą sytuację. No teraz on mo może nas tu wyczyścić, no bo może zagrać Dark Skies razy dwa. Raz, dwa, chwilę, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, jedenaście życia. A, no, czyli Dark Skies jedno wyczyści prawdopodobnie dwie kreatury na sto procent, może trzy. Okej, okej. To ma małe znaczenie raczej. My mamy dwa Soulfire'y. A, właśnie o Soulfire'ach nie powiedziałem, bo te karty są bardzo ważne ogólnie. O, crap. Teraz się mści tam na, na mnie za to, że zapomniałem o tym. E, Soulfire'y są bardzo ważne.
Jesteś zbędnym ciężarem.
Soulfire'y są bardzo ważne. Znaczy, może nie tyle co bardzo ważne, co bardzo często pomagają. Bo jakby na to nie patrzeć, jest to direct damage i... Znaczy nie, jakby, jak, jakby na to nie patrzeć, to jest trochę z, z, z bani stwierdzenie. Chodzi o to, mm, że nie raz, nie dwa braknie wam obrażeń i ten Soulfire będzie właśnie robił za taki dodatkowy, dodatkowy damage, więc to się na pewno przydaje. I tutaj zagraliśmy to w poprzedniej turze. Znaczy w sumie no nie miałem za bardzo co zagrać, bo zagrać te jedynki to też nie było jakieś super kozackie. Natomiast teraz nie mamy zrywu um, potężnego i przydałoby się ten zryw zdobyć. Eee, tylko co my tu wyrzucimy? Bo na pewno chcemy teraz... Ile mam kart? Mam dziesięć, więc muszę jedną kartę wyrzucić. Okej, no to wyrzućmy to i zróbmy tak.
Dobrego jedzenia.
No ręka Guldana akurat nie jest najlepszą rzeczą, jaką mogła, jaka mogła nam się przytrafić. Um, chciałbym zabić tą prowokację, ale tak, żeby... Już wiem, dobra, zrobimy tak. Tutaj zadaj jeden punkt obrażeń, daj zryw, damy zryw temu. Pójdzie nam Soulfire. Padnie nam boska tarcza, która nie jest, ma-, nie jest jakoś super istotna. Litala i tak nie złapę.
Postaraj się nie zostać.
Więc wjeżdżamy w chłopa. I ja myślę, że raczej te karty zostawimy. Ile mam kart? Jeszcze możemy dobrać. O, może pierwszy raz go zagram jakoś sensownie, kto wie. Tylko pamiętajcie, że jak macie jego, to jak zagrywacie handlarkę albo tą yy, nocnicę, matronę nocnic, to jego zdiskardujecie, a nie rękę Guldana. Bo ja już tak raz zrobiłem, bardzo sprytnie, że go wrzuciłem. I był mały ząg, mówię, och, miałem withdraw, a było...
No to jest akurat trochę wredne, bo spalę sobie kartę, no ale trudno się mówi. No i mamy kapcia. Kapeć nie jest najlepszą nowiną. Kapciu nie jest najlepszą nowiną, to na pewno. Okej. Aha. No ale teraz my mamy, powiedzmy, naszą mocną turę. Robimy tak. Robimy tak. No niestety nie siadło. Robimy tak. Robimy tak. No tu już siadło. Ile on ma? szesnaście, tak? O, pięknie. No to jeszcze możemy sobie zrobić tam, nie wiem, tak? Chociaż... No czekaj, no jeszcze miałem ten i Soulfire'em go dobić. No jaka menda. No trudno się mówi. Ale tak mniej więcej ten deck działa. Tylko pamiętajcie, Plague of Flames gra w Control Warlockach, czy tam Galakrond Warlockach i warto mieć to na uwadze, bo gdzieś mi wyleciało z głowy. Bywa. Dobra, mamy kolejną grę z Priestem e, i co my tutaj możemy ciekawego wymyślić? W takiej sytuacji to zostaje. E, kan la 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 Ebonlock, może ja go Ebonlock zacznę nazywać. No tak, mamy pierwszą, mamy pierwszą, mamy drugą. I to zostaje na trzecią. Nie jest takie super topowe zagranie. Ale też, też nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby go wyrzucać z ręki. Z drugiej strony możemy poszukać chochlika. I tutaj też ważna informacja a propos tego złomo chochlika, czy jak mu tam. Teoretycznie można robić hard mulligan po tego chochlika. W sensie nie macie chochlika, wrzucacie wszystko, żeby go złapać. Można tak grać. I prawdopodobnie to ma jakiś sens. Nie wiem jak duży. Ja natomiast nie lubię tak grać i tak nie gram. Eee, a patrzcie, kto nam wrócił na rękę. Dlaczego nie lubię tak grać i dlaczego tak nie gram? Bo to jest takie... Gdzie ja mam przeglądarkę? Chciałem coś sprawdzić. A tutaj. E, bo to jest takie z jednej strony sensowne i można to jakoś uargumentować, że szukamy go i on nam daje jakieś tam wysokie ten. A później dochodzi do sytuacji, w których nie macie rozdania i przegrywacie przez brak drawu, nie? Więc tu już wasza kwestia, czy chcecie to robić, czy nie chcecie tego robić. E, mogę powiedzieć na pewno, że, że jest to sensowne i może to się opłacać. Natomiast... Aha, nie, nie, co innego chciałem powiedzieć. E, trzeba też wziąć pod uwagę to, że w tym deku mamy bardzo dużo jedynek, jakieś tam dwójki, więc to rozdanie jest bardzo prawdopodobne, więc teoretycznie można tak robić, że wrzucacie wszystko i szukacie tego y, złomochychlika, czy jak mu tam. Natomiast no ja nie jestem tego zwolennikiem po prostu i tak, y, i, i tego nie robię. Ale jest to najlepsza karta do zachowa- zachowania w ręce, więc, a, więc na pewno warto mm, się nad tym zastanowić. A to już decyzja wasza, jak tam sobie będziecie to chcieli rozkminić. Dobra, my tutaj sobie zrobimy tak, zrobimy sobie tak. Zabijemy to i wystawimy się na obszarówkę. I graj.
Muszę to rozważyć.
Święta fala? What the fuck? On to miał w deku? Tej karty to nie widziałem już dawno. Znaczy widziałem ją ostatnio na... Yy, na czymś tam. Tylko z drugiej strony też jak na przykład zostawicie sobie taką rękę, to później macie taką sytuację jak ja, że muszę dobierać, bo nie mam co zrobić.
Już do ciebie idę.
Więc też jest to... Więc też na dwoje babka wróżyła. Ale ogólnie warto przy mulliganie pamiętać, i też o tym powinienem sobie powiedzieć na samym początku, że w tym deku jest tak dużo jedynek, że można zostawiać karty, które są droższe i liczyć na dobranie po prostu jedynki, bo jest to bardzo prawdopodobne. Ja tak nie lubię grać, bo mam wrażenie, że później nie dobieram tego, co bym, co potrzebuję, co bym chciał, tylko dobieram jakiś szrot, ale jest to też na pewno opcja i jeżeli ktoś ma ochotę trochę bardziej yy, agresywne te mulligany robić, to też nie widzę jakiegoś większego problemu. Hmm. Glass on Fire. No nieźle. No nieźle, panie. No widzicie, to nam się podoba.
Ruszam do walki. Wszystko będzie dobrze.
To nam się podoba, tylko teraz tak, musimy dobrać dużo kreatur, a to jest problem, bo nie mamy drawu. I teraz Hand of Gul'dan byłby takim zbawieniem. O, jak niedobrze. O, jak bardzo niedobrze. O, jak źle. Dobra, Hand of Gul'dan albo przegraliśmy gierkę. No, chyba ją przegraliśmy. Coś mi się tak wydaje.
Ruszam do walki.
Zobaczymy jeszcze, no ale ciężko będzie z tego trochę wyjść. No i jak? I później tak się kończy, jak Hand of Gul'dan nie zostawicie sobie na ręce startowej, to później go szukacie i go nie dobieracie, nie? Mhm. Spoks. Spoko, ziombel. To nam nic nie daje zbyt ciekawego. Tu nam zbyt ciekawego nic nie daje.
Jesteś zbędnym ciężarem.
Dzięki za komplement.
Postaraj się nie zostać w tyle. Ruszam do walki.
Dobra, tego się pozbyliśmy. Graj, gościu. Tego się pozbyliśmy. Pozbyliśmy się też niestety handlarki. Nie lubię takich drawków, bo później jest słabo. Tak sobie myślę.
Gitara. Czy może nie gitara, no ale... Ale jak już tak musi być, no to niech tak będzie. Magiczny dywan, no teraz. Co mi teraz po magicznym dywanie?
Hej, już do ciebie idę. Moja światłość.
Dobra, ciśniemy wszystko. Jak ma obszarówkę, to leżymy. Jak ma obszarówkę, to leżymy i kwiczymy, niestety.
Muszę to rozważyć.
Muszę. Albo i nie muszę. Obszarówki nie ma w takim wypadku.
Proste zaklęcie załatwi sprawę.
Ma za to takie i pewnie dostał dwa razy Holy Smite'a. No pięknie. Drugi też będzie? Nie, drugiego nie będzie. Och, come on, baby. Co to za szajze. To sobie zagram, żeby skasować tego smoka.
Wszystko będzie dobrze.
No i tak naprawdę gramy wszystko yellow. Gramy wszystko yellow i albo go zajadę w następnej, albo w dwóch następnych turach, albo on dobierze jakiś, nie wiem, Plague of Death i posprząta mi stół. Oby nie stało się to drugie. Oby stało się to pierwsze. Rozdarcie czasu. Okej. trzy, siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, czternaście. Hmm. O Jezu, nie, tylko nie ten szajs. O matko jedyna, jak ja tej karty nienawidzę po prostu, to sobie nawet nie wyobrażacie. Dobra, zrobimy taki myk. Chwilę, nawet to zagram.
Nie marnuj dobrego jedzenia.
Może być. I strzelimy te, z tego Soulfire'a, bo nic nie discarduję, a to jest dosyć istotne. Bo jak on mi da, czy tam ona mi da jeszcze dwa Soulfire'y, to będę miał trzy, nie? No, logiczne. Więc wtedy, jeżeli chciałbym zagrać trzy, to istnieje bardzo duża szansa, że zdiskarduję jeden, jednym z tych Soulfire'ów.
Będę twoją tarczą.
Więc lepiej mieć na przykład teraz opcję na... O. Opcję na to, że ona... Jak da mi dwa Soulfire'y, to ja zagram Soulfire'a, zdiskarduję coś tam, co dobrałem i dopiero wtedy... Yy, I dopiero wtedy... Rzucę drugiego. Kumacie, o to chodzi pewnie. Ręka Gul'dana, okej. Okay. trzynaście życia. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Przenosimy ten atak na inną jednostkę.
Wszystko będzie dobrze.
I w tym momencie ile mamy? No, teraz jeszcze powinniśmy zrobić tak naprawdę, żeby zmniejszyć szansę, że zdiskarduję drugiego Soulfire'a i gdybym mm, potrzebował jeszcze, no to miałem trzeciego Soulfire'a ogólnie e, na łapie i tego trzeciego Soulfire'a też mogę odpalić. Dobra, ale nie było trzeba. E, moi drodzy, tak wygląda ten Zooloczek, tak więc ja bardzo serdecznie polecam, bo taki fajny deczek, bardzo lightowo się gra e, i myślę, że powinniście być z nim zadowoleni. Jak widzicie, drugi diament bez większego problemu, dwie gierki z rzędu wygrane, czy tam pod rząd. E, w tym odcinku to wszystko, zapraszam do kolejnych filmów, a na chwilę obecną dziękuję, do zobaczenia, hej, see ya.